Niech w święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary.
Odkupił swe owce, baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy.
Śmierć zwarła się z życiem i w boju o dziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy.
Maryjo, Ty powiedz, coś w drodze widziała, jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała.
Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich i odzież i chusty.
Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galilea.
Wiemy, żeś zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy. Alleluja, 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 alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, przeżywamy dzisiaj uroczystość Miłosierdzia Bożego. Bóg daje nam ten dzień przez świętą Faustynę, której się objawiał przez znaczną część jej życia i mówi nam dzisiaj, przypomina o tym, że jest dobry, przypomina o tym, że zawsze możemy do Niego wrócić, że jakikolwiek grzesznik by nie był, choćby jego grzechy były czarne, choćby jego dusza była już umierająca, jak trup wręcz, to w miłosierdziu Bożym może ożyć, może na nowo nabrać rumieńców, powiemy. Moi kochani, z takim Bogiem mamy do czynienia, nie z innym. To jest bardzo ważne, że, żeby mieć taki prawdziwy i właściwy obraz Boga, bo ten obraz Boga bardzo kuleje i nie zawsze patrzymy na Boga, który jest Bogiem dobrym, patrzymy bardziej jako na wyłącznie sędziego, wyłącznie takiego, który by tylko czekał, aż upadniemy, żeby nas ukarać. Więc tak kojarzymy sobie Boga z policjantem, z jakimś księgowym, który tylko wylicza na kartce, ile zgrzeszyliśmy, zapisuje to wszystko skrzętnie. A to wszystko są fałszywe obrazy Boga. I dobrze wiemy, że te fałszywe obrazy Boga gdzieś siedzą w naszych głowach, sercach, właśnie przez to, że często nie mieliśmy dobrego przykładu naszych najbliższych, naszych wychowawców, zwłaszcza ojca czy matki. Dlatego Bóg przychodzi do nas dzisiaj i przypomina o swoim miłosierdziu, o takim wspaniałym przymiocie swojego serca, kluczowym przymiocie, pokazując w ten sposób, że zapraszam Ciebie do tego, by zamienić obraz, jaki nosisz w sercu, mój obraz, na obraz, który przypomina ta uroczystość. A obraz mamy tutaj w prezbiterium. Jezu, ufam Tobie. Obraz Jezusa, który podnosi prawą dłoń. Ta prawa dłoń, ona przypomina o tym, jak w konfesjonale doświadczamy przebaczenia grzechów i kiedy ksiądz unosi prawą dłoń i udziela rozgrzeszenia. To jest takie skojarzenie. Jezus, który przebacza. I Jezus daje swoim apostołom władzę odpuszczania grzechów. Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ta władza jest ogromna. Zobaczcie, że w, w, w rozgrzeszeniu to jest raptem jedno czy dwa zdania, które ksiądz wypowiada, ale w Kościele wierzymy, że to, co się wypowiada, ma skutki w niebie, ma skutki w twojej duszy, w mojej duszy. Dzieje się cud. Cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. Bóg dał taką władzę swoim apostołom i następcom apostołów. To jest wielki dar. Dlatego korzystamy z tego daru. I też miałem okazję dzisiaj skorzystać z tego ogromnego daru.
I potrzeba nam karmić się sakramentami, sakramentem pokuty, pojednania, sakramentem Eucharystii. Ale moi drodzy, w naszym życiu jest czasem tak, że nie uświadamiamy sobie tego, że nie budujemy na Bogu. I czasem jest tak, że nasze życie jest jak takie drzewo, którego korzenie są gdzieś tam w moczarach. Więc to drzewo jest chybotliwe troszeczkę. Te moczary są takim obrazem grzechu, w którym tkwimy, albo pewnych rzeczywistości, które nas przerastają. Mam tu na myśli dwie takie, właściwie trzy takie siły, które mogą kryć się za wieloma naszymi grzechami i postawami. Mianowicie taka niepewność, która się gdzieś rodzi w naszym życiu. Ta niepewność oznacza to drzewo, które się chybocze troszeczkę na tych moczarach, ale również lęk i pycha. Pycha i lęk, one na zmianę, tak bardzo są ze sobą powiązane. I człowiek, który żyje w grzechu, który ma trudność z otwarciem się na Boże miłosierdzie, to jest człowiek, który, ponieważ czuje tą niepewność, że się chybocze, że może upaść, że może zniknąć, to jeszcze bardziej zakorzenia się w tych moczarach, jeszcze bardziej zakorzenia się w tym lęku, jeszcze bardziej w tej pysze się zakorzenia. Samo usprawiedliwianie, krytyka, osądzanie, wywyższanie się, takie poczucie, że ja mam rację, że wszystko wiem. To wszystko jest niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo, które może ujawniać pychę człowieka. Więc to, co pokazuje to drzewo, po owocach poznamy, jaki jest konar, jakie są gałęzie, jakie są liście. Po tym możemy poznać, jakie to jest drzewo. I bardzo ważne jest to, że człowiek, który nie ma takiej świadomości, co nim kieruje tak naprawdę, bardzo trudno jest mu otworzyć się na Pana Boga. Bo tu właśnie o to chodzi. Jeżeli ktoś ma problem z mówieniem słowa przepraszam na przykład, to dlaczego tak jest? Czy nie dlatego, że kiedy przeproszę, to gdzieś muszę uznać, że zawiniłem rzeczywiście, że mam jakąś winę. I teraz jeżeli ja mam winę, To ta wina, jeśli ja ją przyjmę i się skupię na niej, to mogę wejść w takie poczucie winy i w tym trwać. Bo gdzieś jest brak wiary, że ja tą winę mogę oddać Bogu. Że owszem, jestem winny, ale mój grzech, Panie Boże, Tobie oddaję. Więc przepraszam, idę dalej. Ale jeżeli trudność mam z przepraszaniem, to znaczy, że w tej winie jakoś trwam i troszeczkę to jest takie myślenie judaszowe, że on gdzieś miał trudność ogromną, żeby uwierzyć, że jego grzech, że tą winę, którą nosił, że zdradził Jezusa, mógł oddać Bogu, że mógł wyznać to, że nie musiał tego dźwigać, tej, nie wchodzić, nie musiał w tą rozpacz wchodzić. I to jest, to jest właśnie taka postawa człowieka, który zasłania się, czy u, u, w przyczynach jego działania jest właśnie pycha lub lęk. Lęk o siebie, niepewność. I moi drodzy, miłosierdzie Boże wychodzi naprzeciw tym doświadczeniom, naprzeciw tym postawom, naprzeciw tym grzechom, naprzeciw tym przyczynom zła w naszym życiu. Ponieważ jesteśmy zaproszeni, żeby uwierzyć, że ja nie mogę polegać na sobie, na swoich siłach. Ja muszę, jestem zaproszony, żeby wołać Boga o miłosierdzie, wołać o przebaczenie. Moi drodzy, czasem prosta koronka do miłosierdzia Bożego, prosta dziesiątka różańca, pokornie odmówiona, może być tym momentem, kiedy Bóg mnie ratuje chociażby z pokusy, wyciąga mnie z niewoli możliwego grzechu, który może się dokonać. Bo ta prosta modlitwa, ona przypomina, że ja liczę na Boga, że nie mogę polegać na swojej silnej woli, ale liczę na Boga. A jak będę z Nim współpracował, to ta wola też będzie wzrastać, ona też będzie się umacniać. Ale potrzebuję najpierw wołać do Jezusa. I to jest poleganie na Bogu. To jest rzucenie się w miłosierdzie Boże. To jest ten moment bardzo kluczowy. Rzucenie się w Boże miłosierdzie. I moi drodzy, W swoim liście święty Piotr też przypomina o tym, że musimy mieć taką świadomość, że przyjdzie taki czas, kiedy będziemy musieli doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. I te doświadczenia są potrzebne po to, żeby wartość naszej wiary stała się cenniejsza od zniszczalnego złota, które próbuje się w ogniu. Moi drodzy, w naszym życiu możemy zapomnieć, że miłosierdzie Boże jest kluczowe, że na nim się opieramy. I ponieważ człowiek może zapomnieć, więc Bóg czasem dopuszcza pewne doświadczenia, które mogą rodzić na pierwsze oko smutek, bo, bo są trudne. Ale to jest potrzebne, bo ja mogę zapomnieć, żeby do Boga wołać, o Jego miłosierdzie błagać. I stąd te doświadczenia. Moi kochani, Pan Bóg nie chce, byśmy budowali na pysze i na lęku, na niepewności. On chce, byśmy budowali na wierze, na miłości, na wierze w Jego miłosierdzie. Więc módlmy się dzisiaj bardzo gorąco o taką silną wiarę w miłosierdzie Boże, o to, żebyśmy unikali pychy, nie wchodzili w lęki, byśmy budowali na wierze i miłości. Niech Bóg nam w tym pomaga, niech nam błogosławi. Amen.